Skrzydła.
Good morning, Faye.
Dzień dobry, Faye.
You seem upset. Is everything okay?
Coś ty taka markotna.
Well, you know, every few years, my friends from the stewardess school get together for a reunion, and this year we're having it on the island.
Co roku moje koleżanki ze szkoły stewardess organizują spotkanie. W tym roku jest na wyspie. Co w tym złego?
Well, that doesn't seem so bad.
Nic.
No, I know, but here I am. I'm on my own.
Ale jestem samotna, bez męża.
I don't have a husband. I just wish I had something to lord over them.
Chciałabym mieć coś, czym mogłabym je olśnić.
Oh, you mean like some old man with a little bow tie to make a fuss over you?
Starszego pana z muszką, który by nosił cię na rękach? Nie.
No. I mean, like some buck young stud who can't keep his hands off.
Młodego, jurnego amanta, który nie mógłby trzymać rąk przy sobie.
I'll do it.
Ja to zrobię.
You'll do what?
Co?
I'll be your hunka-hunka burning love.
Będę twoim kochaneczkiem czułym. No, sama nie wiem.
Well, I'm just not sure if it would work out.
Yeah, you, you mean no one would believe someone your age would go out with a young guy like Roy?
Myślisz, że nie uwierzą, że ktoś w twoim wieku ma takiego młodzieńca?
No.
Nie. Po prostu głupio mi odgrywać komedię.
I mean, I just feel silly going through some charade.
Choć moja przyjaciółka Majra zzieleniałaby z zazdrości.
Although my friend Myra would turn green. <laughs> Oh, let's do this.
Zgoda.
Okay. All right.
W porządku.
Now listen, in order for your friends to believe that we're really a couple, you know, there's some intimate details that we need to know about each other.
Żeby twoje przyjaciółki uwierzyły, że jesteśmy parą, musimy poznać nawzajem swoje intymne sprawy. Na przykład...
For instance, um, are those your real teeth?
Y... Czy to prawdziwe zęby? Na dworze jest lodowato. I to w samym środku zimy.
And in the dead of winter, too. How unseasonable.
Niesamowite. To był nieuzasadniony sarkazm, prawda?
Now that was just sarcasm for no good reason, wasn't it?
Sorry.
Przepraszam.
Can I get you something hot to drink?
Chcesz coś gorącego?
Oh, no, it's two degrees.
Nie, jest minus dziesięć stopni, zjem loda.
I'd like a snow cone.
It's like some weird sarcasm virus going around.
Tu chyba grasuje jakiś wirus sarkazmu.
Oh, right, Helen.
Doprawdy?
I'm sure that's exactly what it is.
Czego ty nie powiesz?
Uh, listen, I've got an announcement.
Słuchajcie, chciałem coś oznajmić.
It's a little thing, so don't make a big deal of it.
To nic szczególnie ważnego.
Okay, what's up?
Co jest?
I'm getting married.
Żenię się.
Ah, what?
What?
Co?
Well, Roy, so many questions leap to mind.
Tyle pytań mi się nasuwa.
Um, like, where'd you meet her?
Gdzie ją poznałeś?
Uh, what's she like?
Jaka jest?
Uh, what kind of bet did she lose?
Jaki zakład przegrała?
I, I know this is kind of sudden, but guys, I think this is the real thing.
Wiem, że to przyszło nagle, ale łączy nas szczere uczucie.
Oh.
This is the woman I have waited for my whole life.
To kobieta, na którą czekałem całe życie.
Um, how'd you meet her?
Jak ją poznałeś?
Through a Russian mail order catalog.
Przez rosyjski katalog wysyłkowy.
We haven't actually met yet.
Jeszcze jej nie spotkałem.
You bought a bride.
Kupiłeś sobie żonę?
It's not like that at all.
To nie jest tak, jak myślicie.
This is on the up and up.
Małżeństwo zaaranżowała agencja, która wyszukuje rosyjskie żony dla samotnych Amerykanów.
This marriage was arranged through an agency that finds Russian brides for single American men. I took one look in that catalog, and Anya just stood out like an angel.
Raz zajrzałem do katalogu i Ania objawiła mi się niczym anioł.
Anya.
Ania?
Gave it a lot of thought.
Długo się zastanawiał, doszedł do połowy A.
Got halfway through the eighth.
Hey, what's up?
Co słychać?
Roy's marrying a Russian mail-order bride.
Roy żeni się z Rosjanką z katalogu.
Oh, I see. That's the game we're playing, huh?
To jakaś gra.
Yeah, the Pope's outside snowblowing the sidewalk.
Papież odśnieża chodnik przed lotniskiem.
No, Joe, it's true.
To prawda.
What, really?
Poważnie?
They're from two different cultures.
Są z dwóch różnych kultur.
They've never met.
Nigdy się nie spotkali, on nie ma szans.
He doesn't have a chance.
I don't know.
Nie spotkali się.
Never met. She has no idea what he's like. I'd say it's his only chance.
Ona nie wie, jaki on jest. To jego jedyna szansa.
Uh, what does she look like?
Here's your picture.
Jak wygląda? Tu jest zdjęcie. Napisała, że jest średniego wzrostu i budowy.
She describes herself as being of average height and weight.
All right, average.
Średniego?
Way to go, Roy!
Brawo, Roy! To jakiś absurd.
Doesn't anyone but me think this is crazy?
Nie mogę wyobrazić sobie bardziej groteskowego związku.
I can't imagine a more inappropriate relationship.
Okay, fine.
Dobra, Fane.
Now then, <clears throat> how many times a week do we have sex?
Ile razy w tygodniu uprawiamy seks?
Well, uh, I'm not a kid anymore.
Nie jestem już podlotkiem, powiedzmy siedem.
Let's say seven.
To jest niedorzeczne nawet jak
Roy, even for you, this is insane.
She's right.
na ciebie. Racja. Jak można poślubić kobietę z katalogu?
How can you think of using a catalog to find a woman?
To takie bezosobowe, odczłowieczające.
It's so impersonal. It's so dehumanizing. Hello, Nadia.
Witaj, Nadiu.
Take a look at the number one eighty-five.
Popatrz na numer dziewięćdziesiąt.
Oh, I see.
A, rozumiem, to jej waga.
That's her weight.
Roy, do me a favor. Take your time and think about this.
Oj, przemyśl to jeszcze raz. Dobrze, ale mam tylko dwie minuty.
Sure, but it can't be any longer than two minutes.
Jej samolot właśnie wylądował.
Anya's flight just landed.
Roy, this is wrong in so many ways it's hard to explain without charts.
To jest tak absurdalne, że nie sposób tego wyjaśnić bez wykresu. Jak wyglądam?
How do I look? I've been eating salads for the past few days.
Od paru dni jadam tylko sałatki.
You know how my weight tends to yo-yo up and down.
Wiecie, jaką mam tendencję do skoków wagi.
Boy, those radishes really stay with you.
Ależ te rzodkiewki zostawiają absmak. Muszę łyknąć Mentosa.
I need a pop of surfs.
Trzeba było aż rozpadu Związku Sowieckiego, by uszczęśliwić Roya.
Figures it would take the breakup of the Soviet Union for Roy to get lucky.
Roy Biggins?
Roy Biggins?
No!
Nie, nie.
Sorry.
Przepraszam.
Roy Biggins?
Roy Biggins?
No, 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 no.
Nie, nie.
Sorry.
Przepraszam.
Uh, no.
Nie, ja również nie jestem Royem.
Uh, I'm not Roy either. But, uh, listen, do you know Ludmila Bulova?
Ale czy znasz może Ludmiłę Bułową?
Anya?
Roy Biggins?
Roy Biggins?
Yeah, it's me.
Tak, to ja.
I am Anya Volkova.
Jestem Ania Wołkowa. Miło mi cię poznać.
Pleased to make your acquaintance.
Oh, no, no, no.
Nie, nie.
The pleasure is mine.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Uh, you're, uh, you're even prettier than your picture.
Jesteś nawet ładniejsza niż na zdjęciu.
I'm, uh, I'm sorry, mine must have gotten lost in the mail.
List z moim chyba nie doszedł.
No problem.
Jesteś taki, jak sobie wyobrażałam.
You are just as I imagined, even handsomer yet.
Nawet przystojniejszy.
Really?
Naprawdę?
You're not disappointed, huh?
Nie jesteś rozczarowana?
The truth.
Oh, good, Roy. Give her every opportunity to land one of those Fay Wray scripts.
Piękna dziewczyna w pazurach King Konga.
I'll just, uh, take Anya to her hotel.
Zabieram Anię do hotelu.
You gonna take her to a hotel?
Do hotelu?
She's just traveled halfway around the world all by herself.
Ona przejechała pół świata, nie zna tu nikogo.
She doesn't know anyone in this country. Uh, excuse me. Hi, I'm Helen Chappell.
Nazywam się Helen Chappell. Jestem przyjaciółką, znajomą Roya.
I'm a friend of, I know Roy, and um, I would like to invite you to stay with me.
Zapraszam cię do siebie.
Oh, that is very kind.
To bardzo uprzejme.
You approve?
Aprobujesz?
Oh, yeah, sure, sure.
Jasne.
I'll, uh, I'll pick you up tonight. We'll go out.
Wpadnę wieczorem. Wyskoczymy gdzieś.
It is acceptable.
To jest do przyjęcia.
Acceptable. It's more enthusiasm than he's used to.
W odniesieniu do Roya to szczyt entuzjazmu.
Hey, Case.
Cześć, Casey.
Hi. Oh, listen, I'm sorry I sprung Anya on you without even calling.
Wybacz, że zwaliłam ci Anię na głowę bez uprzedzenia. Nie chciałam, żeby siedziała sama w hotelu.
Thought of her in a hotel room all by herself. I mean, she's such a shy little mousy thing.
To taka nieśmiała, niepozorna osóbka. Jak wyglądam?
Wow, that is gorgeous on you.
Fenomenalnie.
Yes, I am real cupcake.
Jestem prawdziwym kociakiem? Tak.
And, you know, I have got a great bag to go with that outfit.
Mam jeszcze torebkę do kompletu. I buty,
And matching shoes.
And a cinch belt.
i pasek.
Haven't we gone big?
Dobrałyście się jak w korcu maku. To tak, jakbym miała własną Barbie naturalnej wielkości.
This is so much fun. I mean, this is like having my very own life-size Barbie. Can we keep her?
Możemy ją zatrzymać?
Oh, it is all so exciting.
To takie ekscytujące. To jest jak sen.
It is like a dream. Do you think my fiancé, Roy Biggins, will like me this way?
Myślicie, że spodobam się mojemu narzeczonemu?
Well, you're breathing.
Oddychasz.
For, for Roy, everything else is gravy.
Dla Roya cała reszta to betka.
I'm sorry?
Słucham?
Uh, uh, listen, I, I, I wanted to ask you a personal question.
Chciałam ci zadać osobiste pytanie. Czy nie było wspaniałych mężczyzn, takich jak Roy, w twoim kraju?
Weren't there any wonderful men uh, like Roy uh, in your country?
Uh, let me tell you a little about village where I come from.
Opowiem ci o miasteczku, z którego pochodzę.
Oh, I love stories about quaint, faraway places.
Uwielbiam opowieści o egzotycznych krajach.
Everyone is unemployed.
Nikt nie ma pracy, inflacja wynosi dwa tysiące procent, rubel padł, mafia trzęsie wszystkim, a szczęśliwe kobiety mają mężów, którzy przychodzą do domu trzeźwi dwa razy w tygodniu.
Inflation is two thousand percent. The ruble is kaput. The Russian mob runs everything. And the really lucky women have husbands who come home sober twice a week.
Uh-huh. <laughs> So how's the nightlife?
A jak życie nocne?
Uh, look, I, I get why you, you want to leave, but to marry a total stranger, isn't there anything else you can do?
Rozumiem, że chcesz wyjechać, ale żeby wychodzić za obcego człowieka? Nic innego nie możesz zrobić?
Like in my profession, I could go anywhere in the world and earn a living.
Ja w moim zawodzie mogę znaleźć pracę wszędzie.
Oh, you are lucky.
Masz szczęście.
All I have is doctorate from Moscow University in art history.
Ja mam tylko doktorat z historii sztuki z Uniwersytetu Moskiewskiego.
Well, no, it's no short order cook.
To nie to, co kucharka.
All I'm trying to say is, is you may have some options.
Chcę tylko powiedzieć, że może istnieje jakaś alternatywa.
I hear what you are saying, but my fiancé, Roy Biggins, is good man, and I make solemn vow to him.
Rozumiem, co mówisz, ale mój narzeczony, Roy Biggins, to dobry człowiek i jego chcę poślubić.
Well, I don't think you really know him.
Obawiam się, że go nie znasz.
Oh, yes, I do.
Znam go z jego faksów.
From his faxes, I know him.
Znam jego wspaniały umysł i dobre uczynki.
His fine mind, his good deeds. He reveres his mother, and he has remained celibate until marriage.
On szanuje swoją matkę i żył w czystości aż do ślubu.
When you get married, don't you want to marry for love?
Nie wolałabyś wyjść za mąż z miłości?
Oh, Helen, it's easy for you to say.
Łatwo ci mówić. Ty masz swojego chłopca ze szkoły średniej.
You have high school sweetheart, that big bohunk Joe.
Tego wielkiego buca Joey'ego.
But for me, it's different.
Ale ze mną jest inaczej. Jestem związana obietnicą, by wyjść za mego narzeczonego Roya Bigginsa.
No, I am bound by honor to marry my fiancé, Roy Biggins.
I don't think I'll have to be bound and gagged to marry him.
Musiałabym być związana i zakneblowana, żeby za niego wyjść.
Hi.
Gdzie Ania?
You are pleased?
Czy jesteś zadowolony? Zadowolony.
Skrzydła.
Good morning, Faye.
Dzień dobry, Faye.
Morning. You seem upset. Is everything okay?
Coś ty taka markotna.
Well, you know, every few years, my friends from stewardess school get together for a reunion, and this year we're holding it on the island.
Co roku moje koleżanki ze szkoły stewardess organizują spotkanie. W tym roku jest na wyspie.
Well, that doesn't seem so bad.
Co w tym złego? Nic.
No, I know, but here I am. I'm on my own.
Ale jestem samotna, bez męża.
I don't have a husband. I just wish I had something to lord over them.
Chciałabym mieć coś, czym mogłabym je olśnić.
Oh, you mean like some old man with a little bow tie to make a fuss over you?
Starszego pana z muszką, który by nosił cię na rękach? Nie.
No. I mean like some buff young stud who can't keep his hands off.
Młodego, jurnego amanta, który nie mógłby trzymać rąk przy sobie.
I'll do it.
Ja to zrobię.
You'll do what?
Co?
I'll be your hunka-hunka burning love.
Będę twoim kochaneczkiem czułym. No, sama nie wiem.
Well, I'm just not sure if it'll work out.
You, you mean no one would believe someone your age would go out with a young guy like Roy?
Myślisz, że nie uwierzą, że ktoś w twoim wieku ma takiego młodzieńca?
No.
Nie. Po prostu głupio mi odgrywać komedię.
I mean, I just feel silly going through some charade.
Choć moja przyjaciółka Majra zzieleniałaby z zazdrości.
Although my friend Myra would turn green. <laughs> Oh, let's do this.
Zgoda.
Okay. All right.
W porządku.
Now listen, in order for your friends to believe that we're really a couple, you know, there's some intimate details that we need to know about each other.
Żeby twoje przyjaciółki uwierzyły, że jesteśmy parą, musimy poznać nawzajem swoje intymne sprawy. Na przykład...
For instance, um, are those your real teeth?
Y... Czy to prawdziwe zęby? Na dworze jest lodowato. I to w samym środku zimy.
And in the dead of winter, too. How unseasonable.
Niesamowite. To był nieuzasadniony sarkazm, prawda?
Now, that was just sarcasm for no good reason, wasn't it?
Sorry.
Przepraszam.
Can I get you something hot to drink?
Chcesz coś gorącego?
Oh, no, it's two degrees.
Nie, jest minus dziesięć stopni, zjem loda.
I'd like a snow cone.
It's like some weird sarcasm virus going around.
Tu chyba grasuje jakiś wirus sarkazmu.
Oh, right, Helen.
Doprawdy, czego ty nie powiesz?
I'm sure that's exactly what it is.
Uh, listen, I've got an announcement.
Słuchajcie, chciałem coś oznajmić.
It's a little thing, so don't make a big deal of it.
To nic szczególnie ważnego.
Okay, what's up?
Co jest?
I'm getting married.
Żenię się.
Duh. What?
What?
Co?
Roy, so many questions leap to mind.
Tyle pytań mi się nasuwa.
Um, like, where'd you meet her?
Gdzie ją poznałeś?
Uh, what's she like?
Jaka jest?
Uh, what kind of bet did she lose?
Jaki zakład przegrała?
I, I know this is kind of sudden, but guys, I think this is the real thing.
Wiem, że to przyszło nagle, ale łączy nas szczere uczucie.
Oh.
This is the woman I have waited for my whole life.
To kobieta, na którą czekałem całe życie.
Um, how'd you meet her?
Jak ją poznałeś?
Through a Russian mail order catalog.
Przez rosyjski katalog wysyłkowy.
We haven't actually met yet.
Jeszcze jej nie spotkałem.
You bought a bride.
Kupiłeś sobie żonę?
It's not like that at all.
To nie jest tak, jak myślicie.
This is on the up and up.
Małżeństwo zaaranżowała agencja, która wyszukuje rosyjskie żony dla samotnych Amerykanów.
This marriage was arranged through an agency that finds Russian brides for single American men. I took one look in that catalog, and Anya just stood out like an angel.
Raz zajrzałem do katalogu i Ania objawiła mi się niczym anioł.
Anya.
Ania?
Gave it a lot of thought.
Długo się zastanawiał, doszedł do połowy A.
Got halfway through the A's. Hey, what's up?
Co słychać?
Roy's marrying a Russian mail order bride.
Roy żeni się z Rosjanką z katalogu.
Oh, I see. That's the game we're playing, huh?
To jakaś gra.
Yeah, the Pope's outside snowblowing the sidewalk.
Papież odśnieża chodnik przed lotniskiem.
No, Joe, it's true.
To prawda.
What, really?
Poważnie?
They're from two different cultures.
Są z dwóch różnych kultur.
They've never met.
Nigdy się nie spotkali, on nie ma szans.
I mean, he doesn't have a chance.
I don't know.
Nie spotkali się.
Never met. She has no idea what he's like. I'd say it's his only chance.
Ona nie wie, jaki on jest. To jego jedyna szansa.
Uh, what does she look like?
Here's her picture.
Jak wygląda? Tu jest zdjęcie. Napisała, że jest średniego wzrostu i budowy.
She describes herself as being of average height and weight.
All right, average.
Średniego. Brawo, Roy. To jakiś absurd.
Doesn't anyone but me think this is crazy?
Nie mogę wyobrazić sobie bardziej groteskowego związku.
I can't imagine a more inappropriate relationship.
Dobra, Fej.
Okay, Faye. Now then, <clears throat> how many times a week do we have sex?
Ile razy w tygodniu uprawiamy seks?
Well, uh, I'm not a kid anymore.
Nie jestem już podlotkiem, powiedzmy siedem.
Let's say seven.
To jest niedorzeczne nawet jak
Roy, even for you, this is insane.
She's right.
na ciebie. Racja. Jak można poślubić kobietę z katalogu?
How can you think of using a catalog to find a woman?
To takie bezosobowe, odczłowieczające.
It's so impersonal. It's so dehumanizing. Hello, Nadia.
Witaj, Nadiu.
Take a look at that number one eighty-five.
Popatrz na numer dziewięćdziesiąt.
Oh, I see.
A, rozumiem, to jej waga.
That's her weight.
Roy, do me a favor.
Oj, przemyśl to jeszcze raz.
Take your time and think about this.
Sure, but it can't take me longer than two minutes.
Dobrze, ale mam tylko dwie minuty. Jej samolot właśnie wylądował.
Anya's flight just landed.
Roy, this is wrong in so many ways it's hard to explain without charts.
To jest tak absurdalne, że nie sposób tego wyjaśnić bez wykresu. Jak wyglądam?
How do I look? I've been eating salads for the past few days.
Od paru dni jadam tylko sałatki.
You know how my weight tends to yo-yo up and down.
Wiecie, jaką mam tendencję do skoków wagi.
Boy, those radishes really stay with you.
Ależ te rzodkiewki zostawiają absmak. Muszę łyknąć Mentosa.
I need a pop of suds.
Trzeba było aż rozpadu Związku Sowieckiego, by uszczęśliwić Roya.
Figures it would take the breakup of the Soviet Union for Roy to get lucky.
Roy Biggins?
Roy Biggins?
No!
Nie, nie.
Sorry.
Przepraszam.
Roy Biggins?
Roy Biggins?
No, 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 no.
Nie, nie.
Sorry.
Przepraszam.
Uh, no, uh, I'm not Roy either.
Nie, ja również nie jestem Royem.
But, uh, listen, do you know Ludmila Bulova?
Ale czy znasz może Ludmiłę Bułową?
Anya?
Roy Biggins?
Roy Biggins?
Yeah, it's me.
Tak, to ja.
I am Anya Volkova.
Jestem Ania Wołkowa. Miło mi cię poznać.
Pleased to make your acquaintance.
Oh, no.
Nie, nie.
Oh, no. The pleasure is mine.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Uh, you're, uh, you're even prettier than your picture.
Jesteś nawet ładniejsza niż na zdjęciu.
I'm, uh, I'm sorry. Mine must have gotten lost in the mail.
List z moim chyba nie doszedł.
No problem.
Jesteś taki, jak sobie wyobrażałam.
You are just as I imagined, even handsomer yet.
Nawet przystojniejszy.
Really?
Naprawdę?
You're not disappointed, huh?
Nie jesteś rozczarowana?
Truth.
Oh, good, Roy. Give her every opportunity to land one of those Fay Wray scripts.
Piękna dziewczyna w pazurach King Konga.
I'll just, uh, take Anya to her hotel.
Zabieram Anię do hotelu.
You gonna take her to a hotel?
Do hotelu? Ona przejechała pół świata, nie zna tu nikogo.
She's just traveled halfway around the world all by herself. She doesn't know anyone in this country. Uh, excuse me. Hi, I'm Helen Chappell.
Nazywam się Helen Chappell. Jestem przyjaciółką, znajomą Roya.
I'm a friend of, I know Roy, and um, I would like to invite you to stay with me.
Zapraszam cię do siebie.
Oh, that is very kind.
To bardzo uprzejme.
You approve?
Aprobujesz?
Oh, yeah, sure, sure.
Jasne.
I'll, uh, I'll pick you up tonight. We'll go out.
Wpadnę wieczorem. Wyskoczymy gdzieś.
It is acceptable.
To jest do przyjęcia.
Acceptable. It's more enthusiasm than he's used to.
W odniesieniu do Roya to szczyt entuzjazmu.
Hey, Case.
Cześć, Casey.
Hi. Oh, listen, I'm sorry I sprung Anya on you without even calling.
Wybacz, że zwaliłam ci Anię na głowę bez uprzedzenia. Nie chciałam, żeby siedziała sama w hotelu.
Thought of her in a hotel room all by herself. I mean, she's such a shy little mousy thing.
To taka nieśmiała, niepozorna osóbka. Jak wyglądam?
Wow, that is gorgeous on you.
Fenomenalnie.
Yes, I am a real cupcake.
Jestem prawdziwym kociakiem?
Yeah.
Tak.
And, you know, I have got a great bag to go with that outfit.
Mam jeszcze torebkę do kompletu.
And matching shoes.
I buty, i pasek.
And a seat belt. Haven't we bonded?
Dobrałyście się jak w korcu maku. To tak, jakbym miała własną Barbie naturalnej wielkości.
This is so much fun. I mean, this is like having my very own life-size Barbie. Can we keep her?
Możemy ją zatrzymać?
Oh, it is all so exciting.
To takie ekscytujące. To jest jak sen.
It is like dream. Do you think my fiancé, Roy Biggins, will like me this way?
Myślicie, że spodobam się mojemu narzeczonemu?
Well, you're breathing.
Oddychasz.
For, for Roy, everything else is gravy.
Dla Roya cała reszta to betka.
I'm sorry?
Słucham?
Listen, I, I, I wanted to ask you a personal question.
Chciałam ci zadać osobiste pytanie. Czy nie było wspaniałych mężczyzn, takich jak Roy, w twoim kraju?
Weren't there any wonderful men uh, like Roy uh, in your country? Uh, let me tell you a little about village where I come from.
Opowiem ci o miasteczku, z którego pochodzę.
Oh, I love stories about quaint, faraway places.
Uwielbiam opowieści o egzotycznych krajach.
Everyone is unemployed.
Nikt nie ma pracy, inflacja wynosi dwa tysiące procent, rubel padł, mafia trzęsie wszystkim, a szczęśliwe kobiety mają mężów, którzy przychodzą do domu trzeźwi dwa razy w tygodniu.
Inflation is two thousand percent. The ruble is kaput. The Russian mob runs everything. And the really lucky women have husbands who come home sober twice a week. Uh-huh. <laughs> So how's the nightlife?
A jak życie nocne?
Uh, look, I, I get why you want to leave.
Rozumiem, że chcesz wyjechać, ale żeby wychodzić za obcego człowieka?
To marry a total stranger, isn't there anything else you can do?
Nic innego nie możesz zrobić?
Like in my profession, I could go anywhere in the world and earn a living.
Ja w moim zawodzie mogę znaleźć pracę wszędzie.
Oh, you are lucky.
Masz szczęście.
All I have is doctorate from Moscow University in art history.
Ja mam tylko doktorat z historii sztuki z Uniwersytetu Moskiewskiego.
Well, no, it's no short order cook.
To nie to, co kucharka.
All I'm trying to say is you may have some options.
Chcę tylko powiedzieć, że może istnieje jakaś alternatywa.
I hear what you are saying, but my fiancé, Roy Biggins, is good man, and I make solemn vow to him.
Rozumiem, co mówisz, ale mój narzeczony, Roy Biggins, to dobry człowiek i jego chcę poślubić.
Well, I don't think you really know him.
Obawiam się, że go nie znasz.
Oh, yes, I do.
Znam go z jego faksów.
From his faxes, I know him.
Znam jego wspaniały umysł i dobre uczynki.
His fine mind, his good deeds. He reveres his mother, and he has remained celibate until marriage.
On szanuje swoją matkę i żył w czystości aż do ślubu.
When you get married, don't you want to marry for love?
Nie wolałabyś wyjść za mąż z miłości?
Oh, Helen, it's easy for you to say.
Łatwo ci mówić. Ty masz swojego chłopca ze szkoły średniej.
You have high school sweetheart, that big bohunk Joe.
Tego wielkiego buca Joey'ego.
But for me, it's different.
Ale ze mną jest inaczej. Jestem związana obietnicą, by wyjść za mego narzeczonego Roya Bigginsa.
No, I am bound by honor to marry my fiancé, Roy Biggins. I don't think I have to be bound and gagged to marry him.
Musiałabym być związana i zakneblowana, żeby za niego wyjść.
Hi.
Gdzie Ania?
You are pleased?
Czy jesteś zadowolony? Zadowolony.
To za mało powiedziane.
Please doesn't quite say it. You are so elegant.
Jesteś taka elegancka. To jak, skoczymy wrzucić coś do koryta?
So, what do you say we go find the old feed bag, huh?
Hey, Roy, I've got a good idea.
Mam pomysł.
Why don't you take her to the Left Bank Cafe?
Zabierz ją do kawiarni Left Bank.
Oh, that artsy-fartsy place.
Do tego lokalu dla pacykarzy.
Why do we want to go there?
Po co? Bo są tam piękne obrazy, a Ania uwielbia sztukę.
Because they have some lovely paintings, and Anya loves art.
A od kiedy?
Since when?
She got her doctorate in art history.
Odkąd uzyskała doktorat z historii sztuki.
Art history?
Z historii sztuki?
I thought it was archery.
Myślałem, że to były chustki.
The Left Bank Cafe sounds nice.
Może pójdziemy do tej kawiarni.
Oh, no, no, no. I want to take you to my special place, the Casa Kielbasa.
Nie, nie, zabiorę cię do mojego ulubionego miejsca, Casa Kielbasa.
You're going to love it.
Spodoba ci się. Mają kiełbachy grube jak twoja ręka.
Sausages as big as your arm.
Ah, even better.
Nawet lepiej. No dobra, szybki quiz.
Okay, Faye, pop quiz.
O nie, znowu?
Hey, your friends are going to be here tomorrow.
Twoje przyjaciółki będą tu jutro. Jeśli mamy być wiarygodną parą, musimy uzgodnić wersję.
Now, if we're going to be a believable couple, then we got to get our story straight. Okay, all right.
Po raz pierwszy spotkaliśmy się A.
First time we met was A, the supermarket checkout line, B, church social, C, Lollapalooza two.
W kolejce do kasy w supermarkecie, B. Na wieczorku kościelnym, C. W Lollapalooza.
Now, look, no, we've been doing this all day.
Robimy to od rana.
Back off.
Odczep się.
Hey, hey, so many walls.
Hej, tyle ścian.
Holy.
O rany.
Is that the same girl?
Czy to ta sama dziewczyna?
Oh, my God, she looks incredible.
Boże, wygląda nieziemsko. To znaczy, nikt nie wygląda dobrze w chustce na głowie.
I, I mean, I mean, nobody looks their best in a babushka.
Can you imagine your only two choices in life being Roy or Siberia?
Wyobraź sobie, że twoją alternatywą jest Roy albo Syberia.
I mean, one is cold, vast, and depressing, and the other is way to hell in Russia.
Jedno jest zimne, ogromne i przytłaczające, a drugie to rosyjskie piekło.
Hi, how you doing?
Hi.
Mój narzeczony Roy Biggins jest chwilowo zajęty.
Apparently, my fiancé, Roy Biggins, is momentarily busy.
Would you like some coffee?
Napijesz się kawy?
Thank you.
Chętnie.
Helen?
My, Renoir's Dancing at Bougival.
Taniec w Bougival Renoira to jeden z moich ulubionych obrazów.
This is one of my favorite paintings. This book is yours?
To twoja książka?
Uh, no. Someone must have left it here.
Nie, ktoś ją zostawił. Należy do Muzeum Sztuk Pięknych w Bostonie.
Oh, it's from the Museum of Fine Arts in Boston. Oh, all these beautiful paintings.
Tyle pięknych obrazów. Czy ten Boston jest daleko stąd?
This Boston, is it far? Oh, it's about an hour by air.
Godzina lotu.
I'll fly you.
Zabiorę cię.
Oh, good. It's still here.
Dobrze, jeszcze jest.
Oh, this beautiful book is yours.
Ta piękna książka należy do pana?
I'm sorry.
Przepraszam.
Uh, th- that's okay.
Nie szkodzi.
If you were enjoying it.
Podoba się pani?
I love Renoir.
Uwielbiam Renoira.
I guess we both go for the Impressionists.
Więc oboje lubimy impresjonistów. Ja szaleję także za ekspresjonistami.
But I am mad also for the Expressionists. Klee, Kandinsky, Jean Arp.
Klee, Kandinsky, Jean Arp.
Oh, Arp, I love him.
Uwielbiam Arpa.
<laughs> I've always admired the Dada school.
Zawsze podziwiałam szkołę Dada.
Hey, I guess you could say uh, your heart belongs to Dada.
Możesz powiedzieć, że twoje serce należy do Dada.
Don't, don't get me wrong, but you're an embarrassment to our country.
Nie zrozum mnie źle, ale przynosisz wstyd naszej ojczyźnie.
Uh, by the way, I'm, I'm Evan Daniels.
Jestem Evan Daniels. Ania Wołkowa.
I am Anya Volkova. So pleased to meet you.
Miło mi pana poznać.
Uh, you know much about art.
Zna się pan na sztuce.
I teach art history at Boston University.
Wykładam historię sztuki na Uniwersytecie Bostońskim.
Oh. You know, it's just like fairy tale.
To jak w bajce, książę, księżniczka i romantyczne spotkanie nad zaczarowanym strumykiem.
Prince and the princess and a romantic encounter by the enchanted brook. Oh, and I forgot about the ogre who lives under the bridge.
Zapomniałam tylko o Gargamelu. Proszę mi wybaczyć śmiałość, ale chciałbym pokazać pani muzeum.
Anya, this, this may seem terribly forward, but uh, I'd, I'd love to show you the museum.
Oh, there's my girl.
Tu jest moja dziewczynka Aniu.
Anya, I know how much you like this artsy stuff, so I brought you a little something.
Wiem, jak lubisz obrazki, więc przyniosłem ci coś.
That is, uh, unbelievable.
To jest... Y, niewiarygodne.
Who's this?
Kto to?
Oh, this is Evan Daniels.
Evan Daniels, profesor historii sztuki.
He's art professor.
To mój narzeczony Roy Biggins.
This is my fiancé, Roy Biggins.
You're engaged.
Jest pani zaręczona?
That's right, pal.
Tak, bracie, zamów sobie własną.
Send away for one of your own.
Well, uh, I better go.
Lepiej już pójdę.
Oh,